Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawię swoją dość długą, jednocześnie subiektywną konkluzję na temat tej bety gry The Division. Produkcja jawiła się jako wieloosobowy RPG z otwartym światem, coś na wzór MMORPG, wykorzystujący przy okazji możliwości współczesnych komputerów i konsol nowej generacji. No i to także największa premiera nowego IP w historii gier wideo. No i zapewne najdroższego. Ogromne oczekiwania, wielka niewiadoma, niemały budżet, a sam tytuł ten zaliczył kilka opsów, dość długich. Przy tym nie ustrzegła się widocznego downgrade'u w kwestii oprawy graficznej. Mimo tych wszystkich spekulacji, wielkich oczekiwań, zarzutów wobec The Division, w końcu pokazuje swój pazur i nie zapowiada się na powtórkę z Watch Dogs, który zawiódł, bo przerosły go wielkie oczekiwania, a także ogromne ambicje. Można powiedzieć, za mało treści, a za duży hype. W przypadku The Division również nawet większy był hype. Mimo wszystko gra na tą chwilę prezentuje się o niebo lepiej niż właśnie przeze mnie wspomniana produkcja od Ubisoft Watch Dogs. Niemniej The Division mierzy znacznie wyżej. Gra się sprzeda zapewne dobrze, nawet bardzo dobrze. To bardziej niż pewne. No i niedawno zakończyły się zamknięte beta testy. Teraz, dzisiaj jest ostatni dzień tych otwartych testów, które rozpoczęły się w piątek i jeszcze potrwają dzisiaj, chyba że twórcy przedłużą. Tak jak w przypadku właśnie zamkniętych testów, kiedy to twórcy postanowili jeszcze przedłużyć jeden dzień. Nie wiem, jak teraz to będzie. Więc dla wszystkich chętnych, którzy chcą sprawdzić, jak gra się sprawuje w akcji, to jeszcze dzisiaj mogą to uczynić, ściągnąć grę i sami doświadczyć, jak nowy produkt wielce reklamowany przez Ubisoft się prezentuje.
No i zacznę od tego, że mamy do czynienia tutaj z otwartym światem, z miejscem akcji usytuowanym w postapokaliptycznym Nowym Jorku. Metropolia została podzielona na dzielnice, które odbijamy z rąk terrorystów. Nie brzmi to jakoś wszystko wybitnie, wybitnie odkrywczo, ale wystarczająco, by się tutaj dobrze bawić. W każdym razie beta oferuje jedynie mały wycinek ogromnego miasta, jakim bez wątpienia jest Nowy Jork.
Echo available for playback nearby.
No, zaczynamy w hubie, czyli głównej bazie. Po wyjściu z niej rozpoczyna się prawdziwa survivalowa przygoda. Czy to mam na myśli offline, czy także multiplayerową strefę Dark Zone i ogólnie aspekt sieciowy i mocno zaakcentowana warstwa kooperacyjna. Mechanika The Division to mieszanka na pewno gier serii Borderlands oraz Gears of War. Gears of War ze względu na system osłon oraz bliźniaczo podobną mechanikę, feeling strzelania. Więc pod tym względem ta produkcja przypomina tytuły od studia Epic Games. Sam feeling strzelania w moim zdaniem jest bardzo przyjemny. Każda broń charakteryzuje się innym odrzutem i siłą rażenia, co ewidentnie czuć w produkcji od Massive Entertainment, czyli twórców chociażby świetnej strategii World in Conflict. No więc jak wspomniałem wcześniej, to mieszanka Gearsów oraz Borderlandsów, która póki co wypada nieźle, zadowalająco. Ktoś, kto nie lubi oczywiście struktury stricte MMO, to ten tytuł go odrzuci raczej na samym starcie. Owszem, mamy misje fabularne, jakieś tam postacie, chociaż mało zarysowane, ubogie, a same dialogi raczej nie wnoszą nic ciekawego, przynajmniej to, co tutaj jest dostępne, to względem opowieści mnie jakoś nie zaskakiwało. Zobaczymy, jak to będzie w pełnej wersji.
Ale sięgając po ten tytuł, no nie robimy to dla trybu offline, tylko dla gry rozgrywki wieloosobowej, która jest po prostu kwintesencją tego tytułu i z tą myślą The Division właśnie powstawało. Od samego początku o tym wspominano. Wydaje mi się, że fabuła to będzie jedynie taki stanowić dodatek dla tych, co po prostu narzekają na gry, w których po prostu brakuje kampanii, a sama gra po prostu stawia na rozgrywkę sieciową w głównej mierze, tak jak chociażby Titanfall. Dlatego Titanfall w zasadzie ma teraz zaoferować kampanię. Zobaczymy tylko, czy jakość tej kampanii będzie na poziomie właśnie gry wieloosobowej. Póki co misje główne, te fabularne, nie są jakieś mega atrakcyjne, skomplikowane. Te, co były oczywiście tutaj dostępne, bo grę w zasadzie ukończyłem te wszystkie ważne, główne zadania. Dużo akcji, strzelania i zdobywania kolejnych łupów, okraszone po prostu wstawkami filmowymi, dialogami, nic mniej, nic więcej. Nic co by mogło się po prostu wybijać. Poza tym jest cała masa znajdziek oraz łupów do zebrania, skrzynek do otwarcia i prostych aktywności pobocznych, jak na przykład, nie wiem, zabezpieczenie terenu, pozbyciu się terrorystów,
Hey, that's not funny.
a następnie znalezieniu klucza, otwarciu drzwi i oswobodzeniu jeńców, którzy byli uwięzieni w danym budynku. Takich zadań było kilka i w zasadzie polegały na tym samym. Powtarzały się. Mam nadzieję, że pełna wersja pod tym względem będzie bardziej urozmaicona. Zaoferuje liczne, różnorodne zadania, nie tylko polegające na jednym i tym samym. To by było rozczarowujące. No i głównie zabawa w The Division w głównej mierze polega na nieustannym levelowaniu swojej postaci, znajdywaniu coraz to lepszego sprzętu w postaci czy to pancerzy, czy arsenału do siania spustoszenia w szeregach bandytów, czy innych żywych graczy w trybie sieciowym.
odblokowywaniu nowych umiejętności, perków, które tutaj były niedostępne. Można powiedzieć, że ta gra łączy dwa najważniejsze aspekty. Eksplorację miasta oraz rozwój statystyk naszego protagonisty. Te dwie rzeczy są ze sobą powiązane i motywują do dalszego działania w tym świecie gry. Przynajmniej ja tak to widzę. I to mi się właśnie bardzo w tym tytule podoba. No, sam tytuł oferuje rozbudowane drzewko umiejętności podzielone na różne kategorie, czy to po prostu specjalizacje, pancerze, leczenie oraz technologie. No właśnie, co chwila znajdujemy jakąś wysokolevelową broń. I to jest właśnie fajne w tej grze. Nie jest to tytuł z realistycznym modelem strzelania, ale nie wiem, czy ktoś tego oczekiwał. Niemniej nie brakuje tutaj dynamicznych i efektownej wymiany ognia z przeciwnikami o różnym poziomie. Jest tu tak, można powiedzieć, że gra jest taka borderlandsowa. Tam również były paski życia nad oponentami i liczba wskazująca na jego poziom. Im wyższy, tym wiadomo, przeciwnik silniejszy, trudniejszy do pokonania. A gdzieniegdzie natrafimy na mini-bossów, którzy mają jeszcze dodatkowy pancerz i ogólnie trzeba trochę wywalić amunicji, wpakować w niego, żeby w końcu został zneutralizowany, unicestwiony. Cieszy mnie na pewno fakt, że jest tutaj po prostu pierdyliard tego sprzętu, ekwipunku do zebrania. Na każdym kroku praktycznie coś znajdujemy.
W zasadzie tak samo było właśnie w grach z serii Borderlands. Z kolei martwi mnie opustoszałe ulice Nowego Jorku. No ale to tylko pamiętajmy, to tylko beta. Tych NPC-ów naprawdę jest mało. Nic się nie dzieje. Mam nadzieję, że pełna wersja pod tym kątem zaoferuje coś więcej niż takie spustoszone, ubogie wręcz miasto. Chciałoby się więcej jakichś losowych zdarzeń. Niemniej dążenie do coraz to lepszego sprzętu motywuje do dokładnej penetracji każdego zakamarku tej monumentalnej metropolii. I w dodatku broń jeszcze można sobie ulepszać różne dodatki, czy to lunety, tłumik i inne typu gadżety. Od strony audiowizualnej jest świetnie i w tej kwestii wcale nie przesadzam. Owszem, zgadzam się z wieloma zarzutami downgrade'u, ale nie jest to on na tyle dokuczliwy i rażący oczy, jak chociażby w Watch Dogs. A do tego łatwo dostosować sobie ustawienia graficzne, które są tutaj bardzo rozbudowane, więc dzięki temu można sobie dostosować jakość w stosunku do wydajności, żeby grało się komfortowo, a już przy ustawieniach medium ta gra prezentuje się naprawdę okazale, nieźle. Wcale nie razi jakimiś słabymi teksturami, a wręcz odwrotnie, robi wrażenie. Oczywiście High i Ultra to już wyższa półka i swoje wymaga od karty graficznej zwłaszcza. W każdym bądź razie to, co imponuje, to na pewno samo miasto. Design i jego estetyka robi niesamowite wrażenie, miejscami wręcz piorunujące. Zadbano niemal o każdy detal, zwiedzając nowojorskie zgliszcza.
Active Echo Beacon detected.
Dystopijność tego miejsca podkreśla również elegijny klimat, który jest, można powiedzieć, przeciwieństwem utopii znanej chociażby z serii BioShock. No ale prócz miejscami widowiskowej oprawy graficznej, refleksów świetlnych, systemu cieniowania, mamy również świetne udźwiękowienie. W tej kwestii jestem całkowicie usatysfakcjonowany. Zresztą nie przypominam sobie gry od Ubisoftu, żeby miała, można powiedzieć, spartolone udźwiękowienie lub też słabą ścieżkę dźwiękową. Przeważnie te gry Ubisoftu prezentują dobrą jakość dźwięku i też ciekawą ścieżkę dźwiękową. I tutaj w The Division pod tym kątem nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Zresztą tak samo jak do optymalizacji, która jest dobra. Może nie jest rewelacyjna, ale jest, umówmy się, dobra. To, co oferuje, to no jestem po prostu usatysfakcjonowany tym, co widzę, co zobaczyłem w tej grze. Reasumując, The Division nie zawodzi, nie rozczarowuje, przynajmniej w wersji demonstracyjnej, a jedynie podkręca moją ciekawość na pełną wersję gry. Może nie jest to produkcja tak hucznie, świetnie zapowiadająca się jak kilka lat temu na targach E3, ani też żadna jakaś spektakularna sieciowa oraz graficzna rewolucja, ale czy ktoś po takim czasie oczekiwał tego? Ja na pewno nie należę do tego osób, mimo że hype na The Division nie stygnie, nie maleje, to jedynie wzrasta apetyt na tą produkcję. Właśnie ze względu na ten mocno rozbudowany aspekt multiplayerowy, kooperacyjny, RPGowy, czyli to, co lubię najbardziej, jeśli chodzi o takie gry. Więc zapowiada się na multiplayerową, przyjemną przygodę w otwartym świecie, w którym kooperacyjny aspekt zabawy zachęca do wspólnej eksploracji i zdobywania unikatowych przedmiotów. Ja jestem na tak, mimo że, jak mówię, no, szału nie ma, ale jest nieźle. Być może będzie jeszcze lepiej w finalnej wersji, to się okaże już niebawem, bo gra wychodzi 8 marca.
Moje obawy to na pewno opustoszałe ulice miasta, które no jakoś nie zachęcają miejscami do badania, ze względu na to, że się nic nie dzieje. Może się wydawać, że gra jest nudna, mało urozmaicona, nie, że oprócz znajdziek to praktycznie nic ciekawego nie napotykamy, prócz coraz to lepszego ekwipunku. No i sama fabuła może okazać się miałka, czy stanowić jedynie dodatek do takie małe uzupełnienie do warstwy multiplayerowej,
Active Echo Beacon detected.
która ma zadowolić graczy, którzy po prostu nie lubują się w rozgrywce stricte sieciowej, ale no nie rozumiem osób, które by mogły kupić tą grę dla trybu offline. To jest dla mnie rzecz niepojęta. Tą grę to tylko dla kooperacji i właśnie multika się kupuje, więc raczej jest to zrozumiałe. A zalety to na pewno bardzo dobra, no może przesadzam, dobra optymalizacja. W pełnej wersji być może będzie ona lepsza jeszcze. Dystopijny wizerunek miasta, które pod względem designu jest fenomenalnie wypada. Syndrom upgrade na każdym kroku. Warstwa czysto eksploracyjna. Rozbudowane elementy RPG. Więc no jest trochę tych
Don't tell me you're going bad too.
plusów również po stronie właśnie The Division. No i cóż, pozostaje czekać na pełną wersję, która mam nadzieję okaże się znacznie lepsza jeszcze niż to, co tutaj można zobaczyć, doświadczyć. No i w zasadzie to tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.